Cześć, nazywam się Asia. W klubie Impuls Fitness prowadzę zajęcia Fit Mama. Serdecznie zapraszam wszystkie przyszłe mamy. Zajęcia Fit Mama są to zajęcia ruchowe dla kobiet w ciąży, przyszłych mam. W lekcji może brać udział każda kobieta, u której ciąża przebiega prawidłowo, u której nie stwierdza się żadnych przeciwwskazań do uprawiania umiarkowanego wysiłku fizycznego. Trening Fit Mama zapewnia prawidłowe funkcjonowanie stawów i mięśni, wzmacnia kręgosłup, usprawnia funkcjonowanie układu krążenia i oddychania, przez co aktywne kobiety ciężarne mają lepszą tolerancję na wysiłek w ciąży i podczas samego porodu. Ćwiczenia wspomagają trawienie, przeciwdziałają zaparciom, poprawiają samopoczucie, jakość snu. Ogólnie mówiąc, wywierają pozytywny wpływ na sferę psychiczną kobiety ciężarnej. Udział w zajęciach możliwy jest tylko po dostarczeniu aktualnego zaświadczenia od lekarza prowadzącego, pozwalającego na aktywność fizyczną lub udział w zajęciach Fit Mama.